Witam wszystkich bardzo serdecznie w czwartym już odcinku z Wynncrafta. Tym razem wybierzemy się najpierw, myślę, na dungeon. Chociaż sprawdzę, jakie mam questy. Najpierw rozdam parę punkcików. Sprawdźmy, gdzie jest coś najbliższego. Ja chyba pamiętam tego questa. Dobrze, więc najpierw wykonamy tego i to będzie prawdopodobnie ułatwienie dla nas, żeby się dostać z powrotem do pierwszego miasta. Przyjmiemy. Tak. Właśnie, między Detlas i Ragni. Detlas to jest miasto, w którym teraz się znajdujemy, a Ragni to jest tamto pierwsze miasto. I musimy oczyścić przejście, bo jak widać jest coś zawalone. No. Także ruszamy dalej. Parę przeciwników, ale to raczej nie będzie większy problem. Oj. Niestety. Trzeba będzie ponownie przeczyścić tunel. Wow. Nie spodziewałem się z tyłu nadchodzących przeciwników. Ale to nie jest problem. Więc już są bardzo wytrzymałe. Oj. Kolejny. Więc teraz Dobrze. <laughs> Widać, że ciekawych wizytorów mamy w tym tunelu. Krowę. Gale. Jest na misji, aby uratować krowy, a my mu w tym pomożemy. Oj, oj, oj. Tego tu się nie spodziewałem. Ale ja się jest w miarę wolny, więc to nie będzie jakiś... Dobrze, przepraszam, miałem telefon, ale już jestem z powrotem. Pokonaliśmy golema i możemy wracać do tego przyjaciela. Jeszcze musimy mu pomóc dostać te krowy na łódkę, można by to powiedzieć. Biegiem krówki. No. Uwolnione. A ja wracam do tunelu. <laughs> My jak to z takiego punktu widzenia to tak. Można powiedzieć, że ukradliśmy te krowy. <laughs> I tym razem nam te krowy pomogą. Nie wiem, w jaki sposób to wykonały, ale przynajmniej przedostaniemy się na drugą stronę. Teraz możemy udać się do wyjścia. I teraz będziemy mogli właśnie podróżować szybciej między tymi dwoma miastami tym tunelem. Jak już też tutaj jesteśmy, nie wiem, czy ja czasem nie zlevelupowałem, więc tak, dodam sobie punkciki i od razu pójdę zrobić questa do dungeonu. No. Nic tutaj nie mam takiego, żeby odłożyć ani do banku, ani wykorzystać. Więc idę przed siebie jeszcze po drodze. Pozbieram troszkę zboża, żeby móc później stworzyć jakieś eliksiry na leczenie, żeby nie musieć kupować od żadnych NPC-ów, tylko samemu móc zadbać o swoje zdrowie. Tak to. I level up, jeszcze jeden poziom i będziemy mogli używać drugiego poziomu motyki. Jeszcze trochę, ale to się przy okazji pozbiera. Głównym zadaniem będzie dotrzeć do dungeonu. Zebranie tej skrzynki. Co masz dla mnie? Zablokowana była. Będą potrzebować, żeby udrożnić. I biegniemy. A. Będziemy trzy, ale tak też może być.
Tak więc, że będzie tam jakieś przeciwnicy tam będą wejść, może że dziwnie brzmią, ale no, jakiś gracz, ale nie na tym serwerze. Biegniemy dalej przed siebie. Mały parkour. Nie jest problem. No, mam nadzieję, że nie będzie problem też dalej. I jest to nasz osadnik. Nie wiem, czy dynamit w takich miejscach to dobry pomysł, ale skoro tak uważa. <laughs> Zablokowane. O. A więc płyniemy z ściekami. Oj. Nie wiem, co to było. Nie wiem, czy chcę wiedzieć. Ale biegniemy dalej przed siebie. Oj. Coś wyleciało, przynajmniej coś z tego będzie, chociaż sztylet to nie dla mnie, ale trzeba się jest. Czy nie będzie problem? No. Keeper's Bone. Annex. Więc lecimy dalej. Niszczyć filar, żeby się przedostać na drugą stronę. Też a propos wideo, troszkę podgłośniłem swój głos, bo wydawało mi się, że w niektórych momentach było mnie gorzej słychać. Więc zobaczę, jak to tym razem wyjdzie. Mam nadzieję, że teraz nie będę... Oj, oj, oj. Teraz ja nie będę za głośny.
Oho, to trzeba uciekać. Że nie będę po prostu tym razem ja za głośny, tylko będzie w miarę okej. I tak właśnie otworzyliśmy przejście do dungeonu naszego pierwszego. Co tym razem? Tym razem źle, że otworzyliśmy to. Guardian, czyli tak jak wcześniej w poprzednim odcinku wam pokazywałem, jest przeciwnik, który daje nam te klucze, więc to nie będzie problem, żeby jakkolwiek tutaj się dostać. I mamy tutaj całkiem dobrą zbroję, więc od razu sobie... A, muszę zidentyfikować, a tutaj nie ma nikogo takiego, więc przejdziemy sobie dungeon. Hop w dół. Mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś problemu, żeby to przejść. Też teraz patrząc po ich poziomach. Dobra, ważne. Myślałem, że to będzie jakiś większy problem. Muszę 18 mobków zabić, żeby się dostać dalej. To raczej nie będzie jakiś problem. A może po kolei wszystko. Jeszcze 6. Oj. O, nawet nam teraz będzie pokazywać. Więc tyle dobrze. Jeszcze chyba jeden. W razie W mam potki, więc tyle dobrze i możemy iść dalej.
Parkour. Aktualnie z tego co widzę, to nie jest to jakieś mocno trudne, więc raczej nie będzie. A tym razem musimy 12 przeciwników pokonać. Będzie jakoś trudno przechodzić dalej. Też zobaczymy, jak będzie na końcu z samym bossem. A może nam też coś ciekawego z niego wyleci. Będzie kolejny upgrade do naszego ekwipunku. Jest to przejście. Wither away. Kolejny mini parkour. Teraz my przed siebie, chyba tędy sprawdźmy. Pełno szkieletów, pełno duchów, pełno głów latających. Ale nie ma aż tak źle. Myślałem, że większy zasięg mamy, ale... Oj, teraz musimy gdzieś mobków bić. Korzystajmy ze speli. Po to one są. 5 killi. A jeśli ich zabiję tak, to... Nie liczy się, szkoda. Fajnie by było, ale... Może się akurat uda, że po tym dungeonie będzie level up. Na co bym bardzo liczył. Ponieważ by się przydało rozwinąć dalej, idziemy dalej umiejętności. Level 15, bo no, mamy 11. Co to dla mnie? Ała. No dobra.
Gotowuję jakiegoś spela, więc się lepiej schować za ścianą. Już mam połowę HP, więc nie jest aż tak źle. O, dobrze jest. I pokonany, świetnie. Co tam ciekawego zdobyliśmy? Ło, budki jakieś widziałem. Dobra, nie najlepsze, ale zawsze coś. Dobrze. Z tych dungeonów zdobywa się też odłamki. Te odłamki można wymienić tutaj u NPC-ta. Więc na przykład, no teraz nie wiem, czy coś mam. Jeden odłamek na kostur, ale nie jest to jakiś super lepszy, więc sobie go zostawię. Auć. Spodnie. To by mnie bardziej. Tak. Wezmę sobie to. I za te punkty, co też zdobywamy, możemy sobie wymienić na narzędzia, którymi możemy wydobywać. Tylko potrzebujemy oczywiście odpowiedniego poziomu do tych narzędzi, więc najpierw i tak będę expił na tym, co mam. Ja szybko wrócę do miasta, żeby zidentyfikować te przedmioty i widzimy się zaraz u tego NPC-ta, który się tym zajmuje. Dobrze, już jesteśmy. O, ktoś tu widzę, że jakieś rzeczy wyrzuca, więc z chęcią darmowe itemki sobie zidentyfikuję. Budki. To chyba wszystko będzie. Tą klatę jak bardziej. To jest ten nożyk. Spodnie takie sobie, więc sobie z nimi też daruję. A buty to takie same, jakie mamy, ale o wiele lepsze. O wiele. Więc od razu je sobie założę. Resztę i sprzedać.
Tak. O. I od razu sobie jeszcze też ubiorę nowy naszyjnik. Stary sprzedam. Co to tu leży? Nie wiem, nie da się podnieść. A resztę odłożę do banku. Bo aktualnie nie potrzebuję tego wszystkiego sobie. Tak. Skoczę jeszcze szybko sobie ewentualnie podlewelować wydobywanie tych nasion, żebym mógł sobie tworzyć potki, bo by, no, tak jak mówię, przydałoby się jakkolwiek bardziej samodzielnie się tym zajmować, niż czekać aż albo z przeciwnika dropnie, albo będę musiał kupić. Już też widzę, że po tym levelu mogę używać drugiego poziomu motyki. To za chwilę się udam gdzieś, żeby znaleźć tego NPC-ta. Może będzie jest zaznaczony na mapie, a w mieście... W mieście go nie ma. Dobrze, to później się tym zajmę. Wydobywaniem zboża. Skoczę szybko do tego NPC-ta. I już tutaj jest. Przy okazji jeszcze zgarnę skrzynkę. Drugi poziom. Nie? Pierwszy wyrzucę, bo chyba się tego nie da sprzedawać, jeśli dobrze pamiętam. I skoczę sobie na farmę, żeby wydobyć parę zboża, ziaren, żeby móc stworzyć, wylevelapować się w tworzeniu właśnie potek. Mam trochę potek przy sobie, ale zawsze będzie lepiej mieć jakiś zapas pod ręką. Kolejny level up. To będzie bardzo szybko teraz się dało wykonywać. Jak dobiję do 10 poziomu, to do Was wrócę. Już jest 7, 8, 9.
Przy okazji w sumie teraz mogę sobie wziąć zadanie właśnie farmerskie, że tak to ujmę. Potrzebuję 12 właśnie i ziaren i 12 nici, lin. Nie, albo to było albo, albo, więc dobrze, więc od razu mogę też oddać to zadanie. Przy okazji mam już 10. poziom w farmingu, więc mam troszkę dosłownie się nazbierało tych ziaren, bo to nie trwało jakoś mocno długo. Później jeszcze będę musiał skoczyć teraz już na dwa piki, że tak to powiem, mogę zbierać, więc to jest fajne ulepszenie. Później jeszcze będę musiał pozbierać olej z ryb, żeby móc już zajmować się tworzeniem tych potek. I teraz mogę wejść do... Czemu nie? Level 10. Nie mam pojęcia. Może coś się z tym spieprzyło, może bym musiał się przelogować, ale mniejsza z tym. Jak już mamy 10, to mogę właśnie w teorii wydobywać wyższy poziom zboża i będę mógł tworzyć wyższy poziom mikstur, ale na razie będę musiał też podlewelować właśnie samo robienie tych mikstur i z tego powodu zajmę się łowieniem ryb. Mam nadzieję, że tutaj może jakieś znajdą coś tam są. Przy okazji zombiaki. Więc odezwę się do Was, jeśli uda mi się zdobyć 10. poziom i tutaj. Już drugi, ale z tego co widzę, to jest strasznie mało ryb, więc się przeniosę w to miejsce, bo tutaj wiem, że jest sporo ryb, które można łowić na początek, więc wydaje mi się, że tam będzie najlepszym możliwym spotem na tą chwilę. Jeszcze, o, widzę, że jakaś skrzynka. Emeraldy zawsze się przydadzą. O, i tutaj też mamy quest, więc widzimy się za chwilę, albo jak będę przyjmował tego questa, albo jak już będzie 10. Trzeci. Za dwa poziomy będę mógł używać nowej wędki, więc jak najbardziej z tego skorzystam. Czwarty, szybko. Piąty i teraz mogę skoczyć do NPC-ta po nową wędkę. Najbardziej.
Wyrzucę od razu. I lecę dalej łowić. Szósty. Teraz powinno szybciej. Siódmy. Na ósmym sobie weźmiemy tamtego questa na łowienie ryb. Na pewno to jakoś przyspieszy. No, tylko teraz trzeba poczekać, aż zregeneruje wszystko. Już ósmy. Mopki będą przeszkadzać. Dziewiąty i teraz sobie wezmę ten quest. Może mi to akurat starczy. Następny poziom. 12, 19. I udało się na 10. poziom. Mamy odblokowane kolejne rybki. Ja tymczasem skoczę na szybko do miasta, zobaczyć, czy jest stacja do robienia potków tutaj w tym mieście, bo widziałem w tamtym, ale tutaj nie mam pojęcia. Powinna być, widzę na minimapie chyba. Zgaduję, że w takim razie chyba nie ma. Albo to nie ma. Dobrze, to sobie daruję na razie robienie potek, ale będę miał przy sobie te materiały, bo szybko powinno pójść. A z tego co widzę, tu już czas sporo jest na zegarku, że tak to ujmę. Więc sobie w tym momencie będę kończył ten odcinek. Widzimy się za niedługo. Ten odcinek również jest nagrywany pod rząd, więc mam nadzieję, że jeśli będą jakieś problemy, to postaram się je naprawić. Dziękuję wszystkim, że dotrwaliście do tego czasu. Miłego dnia, trzymajcie się, cześć.